Bluey to australijska kreskówka, która jest od pierwszego października dwa tysiące osiemnastego roku. Premiera odbyła się na stacji A B C Kids. Animacja została stworzona przez Joe Bruna, więc główną bohaterką serialu jest Blue, która ma swoją siostrę Bingo, ojca Bandit, a matkę Chili. A jakbym wam powiedział, że Chili ma depresję, jesteście gotowi, więc lecimy. A zacznijmy od tego, że matka bohaterki tak naprawdę straciła jeszcze jedno dziecko. Nie żartuję, nawet ma urządzony pokój, w którym teraz Bingo i Blue tam mają swój pokój. To była zapowiedź następnego dziecka, tylko że te małe dziecko nigdy nie przeżyło.
Why are you crying?
Oh, it's just this room, sweetheart.
Te wszystkie dowody są z epizodu, w którym dzieciaki chcą zrobić pokaz. Żeby z-, zabawić mamę, jednakże podczas farsi Begd r-, wykazuje Bingu udawaną ciążę, co wywołuje smutek w matce. Zobacz, Bandit ją trzymał za rękę, aby ją pościeszyć. Wiedział, co się stało. Ostatnio widziała, że rycerze błękitni są tak przebiegli oraz podstępni, że nie muszą nam mówić, że wydarzyło się coś strasznego. W całym serialu przedstawiają nam podpowiedzi. Ojciec nawet rozmawia z innym mieszkańcem o operacji um-, uniemożliwiającej zapłodnienie. Natomiast w, innym, w innych odcinkach jednak jego małżonka, czyli żeby jej opcje zostały otwarte. Jednak jest taki epizod, w którym rodzina jedzie na wypoczynek, ale jest w tym coś dziwnego. Jak oglądasz dalej, możesz zauważyć, że Chili próbuje przekonać siebie, że jest szczęśliwa. Ona próbuje odpocząć sobie, ale z powodu, że coś jej siedzi w głowie, przez co nie uniemożliwia to jej relaks.
Time to relax. Off.
Bardzo możliwy jest stres związany ze str-, stratą lub depresją. Trzeba pamiętać, że po stracie kogoś bliskiego, w tym przypadku dziecka, wiele mam przechodzą przez trudności emocjonalne. Nie można po prostu tego zwyciężyć. Kolejnego dnia to jest długi, mozolny proces.
Chapter one. Wherever you go, there you are. You need to... Actually, I should just enjoy the beach a bit before I start reading.
Jednakże brak odpoczynku albo depresja mogą być także spowodowane czymś innym niż poronienie. Co jeżeli matka Blue jest po prostu podatna na depresję? Może występuje to w jej rodzinie nie móc dobrze się bawić na plaży. Po czym postanowiła wrócić do swoich dzieci. Kiedy
What are you doing here?
I don't know how to relax.
Aw, come here.
Gdy zobaczy, zobaczy, jak Blue i siostra dobrze się bawią. Chcę, abyś zwrócił uwagę na wyraz twarzy i ton żony bandita.
What? <laughs> You guys are crazy!
Czy tylko mi się wydaje, że ona jest naprawdę smutna, gnębiona i próbuje po prostu to udawać dla dzieci? Przecież wiele matek stara się być najlepszą osobą i dawać dobry przykład swoim dzieciom. Jedną rzecz, która to zdradza, są jej oczy. Twórcowie wykonali niesamowitą robotę, przedstawiając niemal prawdziwą ekspresję. Wiesz, jak w prawdziwym życiu można rozpoznać, czy ktoś się uśmiecha, gdyż jego oczy powinny się uśmiechać. Ustami, no cóż, animatorzy, tutaj się im udało. Ona tak naprawdę tutaj nie jest uśmiechnięta, a ona natomiast tylko udaje, że chce pomóc swoim dzieciom dobrze się bawić. Widzi osoby, które są smutni i również mają depresję. Jak wiemy o tym, oni chcą wtedy dziwić innych. Nie chcą nikogo wtedy poniżać, więc dają uśmiech. Nie zrozumcie mnie źle, naprawdę Chili lubi spędzać czas z Bingo i z Blue. Właściwie pod koniec epizodu daje to naprawdę sporo dopaminy, że w końcu może odpocząć. Jednakże przez cały serial i odcinek oglądanie było bolesne. Ta kobieta przechodzi przez depresję, miejmy szczerze nadzieję, że bandyta zdaje sobie z tego sprawę i może zapewnić przy okazji jej pomoc, na którą zasługuje. Wracając do sceny na plaży, gdzie matka niebieskiego psa i pomarańczowego psa próbuje czytać książkę, widzimy, że jest niespełniona i niezdecydowana.
Just enjoy the beach a bit before I start reading. No, I should read my book.
Nie mogąc wybrać konkretnego zajęcia, dlaczego nie może się pogodzić, próbowała w swoich myślach używać rzeczy zewnętrznych, żeby znaleźć w życiu szczęście. Jednakże zdała sobie sprawę, że jej to nie, przy, nie przyniosło żadnych radości. Z jednym momentów, w którym widzimy, czyli zadowoloną, jest spędzanie czasu z rodziną. Wiele osób obstawiałoby, książek czy pójście na plażę pomogłoby byciem szczęśliwym. Musisz natomiast pamiętać, że mama Blue to, to prawdziwa osoba z depresji. Z pewnością długi i przymiły spacer po plaży oraz odpoczynek przy drinkach i napojach może być świetną zabawą, ale to przejściowe przy tak złożonym charakterze, który właściwie przeszedł przez coś ta traumatycznego, z którym być może spędzał czas z najbliższymi, ale ci bliscy mogą być tak naprawdę bardzo potrzebni. Ale Chili jest z dala od rodziny, wydaje się, że jest Nie, nieobecna, nie jest w stanie być konsekwentna w tym, co próbuje zrobić sam. To oczywiste, że matka dwóch dzieci jest gnębiona, ale jako pierwszym przejściem do, do uzyskania pomocy jest przyznanie się do tego, że mam jakiś problem. Bandit musi o wiele lepiej o spędzać czas z żoną. Na szczęście mama Blue podejmuje decyzję o powrocie do hotelu. Kolejną poważną kwestią osób cierpiących na depresję to niekontrolowany płacz. Przez cały serial animowany radzi sobie świetnie, kiedy owca mówi o niej coś pozytywnego. Matka Bingo nie może powstrzymać łez.
You're doing great.
Ogólnie bohaterka Chili to dobra, dobrze obmyślona postać. Wielu prawdziwych osób, które miały ciężko w życiu. A jak chcesz zobaczyć najlepsze odcinki z listopada, masz taką możliwość, masz na to trzy sekundy. trzy, dwa, jeden. Daj, daj znać w komentarzu, czy ci się udało.